Hey, nice uh, car. But watch out for this guy. He can't be trusted.
Siema, mam dzisiaj dla was grę, którą każdy zna, ale czy w tej wersji? No niekoniecznie. Czy jest to fajny modzik, czy będzie mi się w to przyjemnie grać, co z tym humorem, czy rzeczywiście jest to fajny, śmieszny modzik, czy po prostu jest to przereklamowane? Zaczynajmy, sprawdźmy. Okej, mamy ostrzeżenie, to już jest grubo. I tutaj była muzyczka, ale z wiadomych powodów musiałem ją wyciszyć, więc macie coś zastępczego. Okej, wprowadzające intro jest zabawne, z muzyką, której wam za bardzo to puścić nie mogę. Eee, no jest to dziwne, jak na razie jest to dziwne. No i tak, mamy menusiki, mamy swoją E czterdzieści sześć w wersji, nie wiem naprawdę z jakiej to jest wersji, z jakiegoś Game Boya czy coś, <laughs> to będę musiał sprawdzić, zweryfikować. I to piękne B M W E czterdzieści sześć jest z telefonów, tylko nie z Symbianów, nie z Androidów, przecież wtedy go jeszcze nie było, a z Javy. Dobra, zacznijmy od najważniejszego. Sprawdźmy karierę. Jak ona się tutaj prezentuje. Oczywiście zaczynamy nową i let's go. Okej, tu normalne intro, chyba. A, ha, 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 ha. Co może być głupszego niż gość siedzący na samochodzie, sterując go jednocześnie? Nie wiem, <laughs> czas okaże. <laughs> Okej, na pewno mogę stwierdzić, że <laughs> to ta B M K w tej wersji jest paskudna. E, obrotomierz cały, tutaj interfejs sterowania jest delikatnie zmodyfikowany. No ciekawie to wygląda. <laughs> Różowe drzewa. Japonia, manga, balanga, te sprawy. Ty, no ten skubaniec jest taki szybki? Ej, no gość mi rzeczywiście <laughs> konkretnie odjechał. Zaraz mi się kończy wyścig i chyba go, chyba go przegram. To jeszcze skrótem ładuję, no tak, na pewno. Mam szansę cię dogonić. Zapomniałem, że w tym Need for Speedzie główną atrakcją, głównym sposobem na wygraną jest spamowanie nitro.
Okej. Koniec. Już naprawdę w samego Most Wanteda grałem dawno. Zresztą znajdziecie go na kanale u mnie, wiadomo, ale już nie <laughs> pamiętam, jak się zaczynał ten początek. O, gra mi złapała jakieś przycinki. <laughs> Okej, wideo zostało bez zmian, ale muzyka podmieniona. Pięknie to siadło. <laughs>
This, this is a nice car.
I tak, w tej scenie non-stop pojawia się właśnie to słowo.
Gauges, shifting. Is this all for show? We're gonna take your car.
Jezu, swoją drogą. To było paskudne.
You, me, nice. Oh.
Co?
<laughs> That is why you don't let go of the controller, guys. <laughs>
Jezu, jaka przebitka. <laughs> Czyli tak, oryginalnie była Supra, mamy pierwsze auto z Pro Streeta. Gaz, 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 gaz. Okej, gaz, gaz, gaz. Lecimy. O, zaliczyłem glebę. Dobra, jedziemy. Powiem, że ten mod zaczyna się interesująco. Bekowy jest. Yy, czy ten humor się utrzyma? Zobaczymy dalej. O, o, fajna mordka. <laughs> Money, bro. No tutaj coś gra crashuje, ewidentnie. Z bliżej mi nieznanych powodów. Dobra, to był chyba każdego mokry sen, jak grał pierwszy raz Need for Speeda. <laughs> Co? O Jezu, z bolidem F jeden. Nie, nie. Nie, żeby tu wrzucić bolid, to mistrzostwo świata. <laughs> Nawet wo wozy ba bagietmajstrów zostały zmienione. <laughs> Szanuję, szanuję.
Powiem to tak, wyścigi, jako że wyścigi, no to jest w gruncie rzeczy to samo co Most Wanted. Nie ma tutaj nic nowego, nie ma tutaj nic, co mogłoby w żaden sposób zmienić rozgrywki. Model jazdy jest taki sam. Chociaż mi się wydaje, że może, może to E czterdzieści sześć prowadzi się ciut lepiej, mimo to, że przed chwilą zaliczyłem e, Obera, ale pod, pod względem modelu jazdy to, to, to jest raczej, raczej kopia e, oryginału.
Ew, dude, what is this car? Did you get this one from a Java game? Anyway, let's race.
Voy a la playa, ya subió la marea.
<laughs> Jezu.
He's dangerous. Be careful, he'll swap paint if he has to.
Very dangerous.
Hey, stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first. Hey!
O, przegięcie pały na maksa. Okej, zepsuła się nasza B M K wcześniej niż, niż się zazwyczaj psuła, więc...
What happened?
こいつレーザーに負けちまったんだよ。
She's mine now, and I'm gonna ride her like you never could.
Jezu.
I see you're a sucker for a man in uniform. Well, guess what? Where you're going, you'll be surrounded by them. See you down the river, Romeo.
Co tu się dzieje?
And they're gonna love you in the big house, baby.
<laughs> Warzone, to chyba jest Warzone.
Oh shit, I'm sorry.
Ojej, no, te intra to jest troll za trollem. <laughs> No i co, przyszedł czas na wybieranie pierwszej fury. Boże, <laughs> zastawa Yugo. To nie. Ciekawe, czy zobaczyć da się wszystkie auta, które możemy tu mieć. Polski Fiat, Maluch. No, rewelacja, paskudny jak zawsze. Eee, M R dwa. O, okej, poważny samochód. Golf G T I, okej, ko-, kolejny. Normalny samochód, ale oczywiście potem wskakuje piękna Multipla. Mazda M P V, no tak, rewela-, to jest auto, które idealnie nadaje się do wyścigów. <laughs> Fiat Punto. On był w oryginale, okej. <laughs> Cobalt S S też był w oryginale. Volkswagen Passat, Boże, B pięć w kombi, coś pięknego. Jeszcze jakby to było w dieselku, ja muszę go mieć. <laughs> Lexus był. E, Corsa, Vauxhall, tego nie było. O, Bugatti. No, dzisiaj e, bardzo, bardzo drogi, bardzo rzadki samochód. No, coś, coś pięknego. A trójeczka w trzy dwa też była w oryginale. Łada Samara, Boże kochany. Coraz grubiej. Eclipse był. T T K była. E, dwieście czterdzieści S X-a nie było. To dodali. A czwóreczka była. Clio było. Pamiętam, lubiłem ten samochód. O Boże, Smart. <laughs> Smart. E, dwa razy? Good Drift Car. Pewnie tak. To było... Eee, chyba tej Toyoty nie było w oryginale. O Boże, Tesla Cyber, tudzież Cybertruck. Supra była. Eee, tej M R dwa chyba normalnie nie dało się kupić. Znowu powtórka. Supra. Silvia. Uuu, uuu, to, ale to ta sporo wcześniejsza. Ciekawe. Znowu ta Toyota. E, piękny samochód. No, jako prawdziwy samiec alfa chcę go mieć. <laughs> Ale na pewno nie u siebie w garażu. <laughs> M R dwa, znowu Silvia, trzysta pięćdziesiąt Z. O, Alpina pierwsza. A, świetny samochód. R X M K chyba była w oryginale. Czym się różni ta od tej? Aha. Są dwa takie same samochody, tylko że zamiast zwykłej R X osiem ta jest Good Drift Car. Nie wiem, o co tu chodzi. Mustang był, znowu Mustang, znowu trzysta pięćdziesiąt Z. Było, to też było w oryginale. Miata? Tak, Miata była, ale w Undergroundzie dwójce. I to ta chyba późniejsza. To jest ta pierwsza. M trzy.
Merol. Znowu M trójeczka. Evo dziesięć pojawiło się w Pro Streetie. Chyba jeszcze w tym roku nie wyszło, nie zadebiutowało, co oryginalnie powstał ten Need for Speed. Znowu Miata. O, wspaniały samochód. E, fani Top Geara będą wiedzieć, dlaczego to jest wspaniały samochód. <laughs>
Reliant Robin.
To było w oryginale. G T O też, Camaro było, ale w karbonie. Tutaj go chyba nie było, tutaj go chyba nie było. Mm. To ten samochód był w Pro Streetie, pamiętam. Ach, Skyline'ik. Ach, coś pięknego. To było, to chyba też było. Kolejne auto z Pro Streeta. Skyline, uuu. Ale dalej dużo, dużo starsze. A trójka, S trójka. W końcu S trójka. Wcześniej na samym początku oryginalnie była wersja trzy dwa V R sześć, a tutaj mamy S K już. No i kolejny żart taki motoryzacyjny, bo auto odwrócone w drugą stronę, bo Australia, rozumiecie, wszystko jest odwrócone. Skyline kolejny. Znowu auto z Pro Streeta R X siedem. Chyba jej nie było w oryginale. Merol, R X siedem. F A C pięćset. F A C pięćset. Nie wiem, co to znaczy, ale... O, tego też nie było. Camaro Z L jeden. To też było w karbonie. Charger. Nie mam pojęcia, co to jest. Concept One. Nie znam tej marki, nie mam pojęcia, co to jest. O, o. Klasyczek. Porsche D B dziewięć, y, z karbona. To chyba było. Viper był, chyba był Viper w oryginale. R osiem. Nie, R osiem to też już chyba tylko już była w karbonie. Nie mam pojęcia, co to jest. R osiem kolejna. Gallardo, Turbo. Korwetka. Merol A M G. Ford G T. Znowu korwetka. O Jezu, jaka piękna Astra dwójka. O ja. O ja. Da się to w ogóle spra-, nie, nie da się. Albo nie, czekaj, tu się... Nie, nie da się, okej. Co mamy dalej? Murcielago. O, nowy Ford G T. No na pewno to nie było w oryginale, bo to jest auto dużo, dużo później wypuszczone. McLaren. Ach, Carrera G T. F czterdzieści ktoś tu włożył, o Boże kochany.
Znając Ferrari, jak to zobaczą, to, to, to będzie bardzo źle. <laughs> McLaren. Znowu Ferrari. No nie, Fe-, Ferrari nie, nie, nie będzie z tego zadowolony. Chrysler? Taki Chrysler w ogóle był? Może to jakiś model koncepcyjny, ale wygląda całkiem nie najgorzej. Corvetta znowu. Znowu M sześć, Boże, M trzy. The Golf is better. No, okej. W ogóle znaczek na <laughs> zamiast Volkswagena ma ciekawy. Szanuję za kreatywność. Jawa trzysta pięćdziesiąt Z. No piękna, trzysta pięćdziesiąt Z rewelacyjna. Jezu kochany. Śmiecie... Nie, nie, to nie jest śmieciarka, to jest e, e, po prostu dostawczak. Świetnie, ale w oryginalnym Most Wantedzie dało się jeździć e, faktycznie w tych misjach pobocznych, nazwijmy to misjach pobocznych, w tych zadaniach, dało się jeździć chyba ciężarówką, z tego co pamiętam. No, no i Java, Java, Java M trzy. No dobra, to, to jest dla mnie totalnie dziwne, niezrozumiałe. Nie wiem, co autor miał na myśli, ale okej, po prostu okej. Tak czy siak przyszedł czas na wybranie pierwszej fury. Yugo, Malczan, M R dwa, Golfik, Multipla, M P V K. Nie no, Multipla, Multipla wygrywa, no musimy wziąć Multiple i ciekawe, jak się ją da jeszcze stuningować, nie? Oh, dude, naprawdę? Tak. Tak, naprawdę jest. Jestem na to y, zdecydowany w stu procentach. <laughs> Boże, kochany. Jest? Jakby tylko był tryb fotograficzny. <laughs> I mimo wszystko, jak każdy ma bekę z multipli, to auto było sześcioosobowe, jak miało jeszcze tego diesla J T D, to było naprawdę rozsądnym wyborem. Fakt, paskudnym jak noc, ale takim rozsądnym wyborem. No ale czy jest brzydkie, no to jest memiczne, to już druga <laughs> kwestia.
Got soda and water.
Karbon? <laughs>
Hey, buddy, I think you got the wrong door. The leather club's two blocks down.
Okej.
You picked the wrong house, fool! Hey, hey!
So you found it all right. What do you think?
Okej.
Hold up.
You think you could be me? Look at you. Puny, small, small P P, tiny brain. Mate, you got something coming for you. I swear, swear on me mum, I'm gonna get you. This is gonna be it. Game over. Endo yo lifo.
O co tutaj chodzi, Boże kochany. <laughs> Formuła jeden. Mile. Subskrypcje. <laughs> No dobra, okej, to dobre, fajnie to jest zrobione. Śmiesznie, śmiesznie przede wszystkim. <laughs> Body w multipli, czyli zderzaki z plastiku. Kolejne to są zderzaki zrobione w kolor. Boże kochany, ale faktycznie w latach dwutysięcznych to była opcja, za którą trzeba było dopłacić. O Boże, a drugie body to jest to totalnie niepasujące. Świetnie. Co mamy dalej? Spoilery. Spoko, że ich w ogóle nie widzę, ale okej. Okay. No, dałbym spoiler tej mój multipli, ale wtedy byłaby zbyt szybka. O, felgi. Myślałem, że się gra zawiesiła. Custom. O Jezu, o Jezu, ale to brzydkie. Ty, ale naprawdę te felgi były tak brzydkie, że je chyba zainstaluję. A, niech stracę. Tysiaczka. Jeszcze dwudziestocalowe felgi do multipli. Nie wiem, czy to realnie by się zmieściło, ale nieważne. Nie drążmy tematu. Wloty powietrza na dachu. Okej. Potem wloty powie... Yy, I co, i tyle? Aha, jeszcze zaciski można zrobić. I tyle? A, to za dużo nie ma możliwości modyfikacji. Boże kochany, piękna ta jest multipla. Ach, ta felga, która totalnie tu nie pasuje, jest totalnie za duża. Zderzaki w kolor. Biorę to. Twitch, na pewno Twitch bardzo dużo wyłożył gotówki na to, żeby ta gra powstała. Rozumiecie? Wow, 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 patrzcie co jest na górze. Patrzcie co jest na górze, hehe. Okej, jedziemy dalej. To był właśnie klakson jakiegoś samochodu. Naprawdę gratulacje dla pomysłodawcy. <laughs> Mówię, samochody trochę pomodyfikowane, na pewno rejestracja jest zmieniona. Okej, wyścig jak wyścig.
I od tego miejsca ten modzik jest standardowy, o ile można tak o nim powiedzieć, czyli musimy zdobywać kamienie milowe, by wyzwać jednego z oponentów z czarnej listy.
Pokonałem go. Pięknie. Scam.
Okej, kasiorę dostałem. Co? Uff. Wow, pięknie. O, czternastka to jest <laughs> ziomeczek z Carbona. No, będzie miał tą swoją piękną Mazdę, czy nie? Gość turbo creepy. Co tu mam? Ulepszenie samochodów? Nie. Chcę kupić Passata. Chyba stać mnie na Passata. Kupię Passata, będę, będę miał już wszystko w życiu. <laughs> Więcej nie potrzebuję. Tak, kupuję Passata. Stać mnie na Passata B pięć w kombi srebrny. Co to jest? Yy... Jak można naszego wspaniałego Passata stuningować? Sprawdźmy. E, aha. Stock to jest stock. E, body number one <laughs> daje nam te <laughs> plastiki dookoła zderzaków nie w kolor. No to świetne body. Trzecie. A drugie body. A, drugie body usuwa znaczek Volkswagena. Dobrze. Trzy. Nie ma znaczka i wszystko mamy w kolor. A cztery? Nie mam pojęcia, co robi cztery. Nie no, to z... tak jest najlepszy, jaki jest. Kolor, kolor, kolor. To jest srebrny kolor, czy to jest biały? To jest srebrny. Boże kochany, no nie, no nie mogę przemalować Passata. Musi być srebrny. Passat musi być srebrny. Czyli opcję tuningu Passata mm, bez szału, bez szału. Naprawdę, ale mam nitro.
I na tym właśnie zakończę pięcie się po czarnej liście z dwóch powodów. Po pierwsze, to co wy widzicie to tylko urywki, a ja spędziłem z tym modem trzy godziny. Po drugie, odkrywanie reszty modzika zostawiam wam. I mam nadzieję, że taka forma podoba się wam, bo niestety czasu na streamy, że streamy, no to ja za dużo nie mam, ale znam gościa, tak mojego znajomego, który chce spróbować sił na Twitchu.
A teraz mam pytanie do was, czy wy graliście w tego modzika, czy może po moim materiale sami chcecie spróbować? Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą do was. Rzecz jasna i oczywista, zachęcam was do moich innych materiałów, jak i wiadomo, zostawienia czegoś po sobie. A natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas. Trzymajcie się, do następnego i cześć!
Powiem to tak, jakby Fiat Multipla prowadził się w taki sposób jak w tej grze, no to obstawiam, że byłby ciekawszym samochodem. <laughs>